Po, po ćwierć wieku człowiek zachodzi, dochodzi do wniosku, że chciałby wykorzystać y, swoją pasję i to, czym się zajmuje, i przekazać to innym. I razem z panią doktor Kamilą Bielawską no, uznałyśmy, że ten potencjał, który drzemie w ubezpieczeniach, jest absolutnie niewykorzystany.
To na pewno nie są studia, które mają przygotować cię do tego, żeby siedzieć za biurkiem i klepać polisy. To studia, po których będziesz mógł zajmować stanowiska kierownicze, menedżerskie, będziesz gotowy, żeby podejmować naprawdę ciekawe wyzwania na rynku pracy.
Głównie kierowałyśmy się tym, żeby był to kierunek bardzo, bardzo specjalistyczny. Żeby wszystkie przedmioty, które są tutaj wykładane, były wykładane dokładnie z myślą, po co je uczymy i jaki związek mają z działalnością na rynku ubezpieczeniowym. Druga myśl, żeby pokazać, i to jest dlatego ten kierunek jest interdyscyplinarny, że ubezpieczenia są kategorią ekonomiczno-prawną. I do tej pory albo zajmowali się, zajmują się tym prawnicy trochę od innego punktu widzenia, z innego punktu widzenia, albo częściej ekonomiści. Też trochę bardziej z innego punktu widzenia. Nam zależało, żeby iść nurtem nie ekonomiczny aspekt, prawniczy aspekt, tylko iść nurtem ubezpieczenia.
Na ubezpieczeniach stawiamy zdecydowanie na praktykę, teorię ograniczając do niezbędnego minimum. Po pierwsze dlatego, że na ćwiczeniach i wykładach szlifujemy kompetencje przydatne na rynku. Po drugie, zapraszamy praktyków, którzy opowiedzą Wam o tym, jak to wszystko wygląda od kuchni.
My jesteśmy praktycy z towarzystw ubezpieczeniowych, którzy prowadzą te zajęcia, podając od razu przykłady z życia wzięte. Współpracujemy z różnymi firmami i na zajęciach podajemy dużo przykładów, case'ów, rozmawiamy ze studentami na temat poszczególnych przypadków, więc oprócz teorii cały czas wplatamy tutaj praktyczne aspekty naszej działalności.
Jest to trochę inna forma niż tylko i wyłącznie wykłady bądź ćwiczenia organizowane przez wykładowców niezwiązanych z biznesem, więc myślę, że to jest duża zaleta.
Studia ubezpieczeń dają ci takie coś, że jeżeli je zaczniesz, to masz wąską dość specjalizację i mało osób, będąc stricte po studiach, takich czy innych, jest w stanie mieć taką szeroką wiedzę teoretyczną na dany temat.
I generalnie też oceniam jakby przygotowanie do, do pracy, czy to w firmie ubezpieczeniowej, czy tak jak wspominały koleżanki, jako agent ubezpieczeniowy, jako dobry początek, bo każdy kandydat, który przychodzi do nas do pracy i cokolwiek wie o ubezpieczeniach, ma dużo łatwiej wdrożyć się w codzienne obowiązki i dużo łatwiej mu jest przyswoić zadania, które otrzymuje w ramach działu, do którego trafia. A te zadania mogą być bardzo różnie, natomiast podstawy tej wiedzy związanej z ubezpieczeniami dają taki lepszy start i na pewno zapewniają, myślę, że lepszy komfort wdrożenia się w nowe zadania.
I rzecz być może najważniejsza, zwolnienie z egzaminu brokerskiego. Jesteśmy wciąż jedyną uczelnią w Polsce, która daje możliwość zwolnienia z tego niezwykle trudnego egzaminu.
Ja wiedziałam o tym jako prawniczka, że z ustawy wynika możliwość, aby dzięki skończeniu studiów magisterskich zwolnić się z egzaminu, państwowego egzaminu umożliwiającego podjęcie działalności jako broker ubezpieczeniowy. Ten egzamin, też wiedziałam, jest egzaminem trudnym, egzaminem państwowym przed komisją egzaminacyjną stworzoną rzeczywiście z ekspertów, który w niektórych latach zdaje jedenaście procent osób. Wiedząc o tym, że jest taka możliwość wpisana w ustawie, że można inną ścieżką zdobyć kwalifikacje i y, pracować jako broker, no to stwierdziłam, dlaczego tego, z tego nie skorzystać. Jeżeli ja pracuję na uczelni, zajmuję się ubezpieczeniami, jest taka możliwość, no to kto ma o tym pomyśleć, jak nie my.
Mamy nadzieję, że przekonaliśmy Was do tego, że warto przynajmniej zapoznać się z ofertą tego kierunku. Rekrutacja już trwa. Zapraszamy.